Moja dziewczyna wysłała mi es em es a z zerwaniem, ale siedziałem tuż obok niej, gdy go wysyłała. Oglądaliśmy film na jej kanapie, jej głowa na moim ramieniu, moja ręka wokół jej talii. Idealny niedzielny wieczór po ośmiu miesiącach chodzenia. Potem mój telefon zawibrował. Spojrzałem w dół i zobaczyłem es em es od Mai. Tej samej Mai, której włosy dotykały mojej szyi. Wiadomość brzmiała: myślę, że powinniśmy zerwać. Czuję się odległa i potrzebuję przestrzeni. Proszę, nie kontaktuj się ze mną. Przeczytałem to trzy razy. Mój mózg nie mógł tego przetworzyć. Spojrzałem na Maję. Jej telefon był ekranem w dół na stoliku kawowym. Oglądała ekran, jakby nic się nie stało. Nic nie powiedziałem. Po prostu gapiłem się na ten tekst. Serce biło, próbując zrozumieć, jak moja dziewczyna wysłała mi wiadomość o zerwaniu, dosłownie się ze mną tuląc. Otworzyłem wiadomość ponownie. Wysłana o dwudziesta czterdzieści siedem. Sprawdziłem czas. dwudziesta czterdzieści osiem. Nie dotknęła telefonu przez ponad godzinę. Grałem spokojnie przez resztę nocy. Pocałowałem ją na pożegnanie. Powiedziałem, że ją kocham. Odpowiedziała to samo z tym samym uśmiechem, jaki zawsze miała. Ale w sekundę, gdy wróciłem do domu, zacząłem grzebać. Zrobiłem zrzut ekranu tekstu, sprawdziłem numer telefonu, zweryfikowałem, że to zdecydowanie jej kontakt. Potem zauważyłem coś. Kropka po przestrzeni była inna. Maja zawsze używała dwóch spacji po kropkach. Stary nawyk z lekcji pisania. Ta wiadomość miała pojedyncze spacje w całości. Mały szczegół, ale krzyczał źle. Ktoś inny to napisał. Ktoś, kto miał dostęp do jej telefonu lub jej numeru. Spędziłem całą noc przeglądając każdą możliwość. Czy została zhakowana? Czy to jakiś chory żart? Ale kto chciałby nas rozdzielić na tyle, żeby podszyć się pod jej numer? Następnego ranka nie wspomniałem o tekście. Zachowywałem się całkowicie normalnie, gdy ją odebrałem na śniadanie, ale obserwowałem wszystko. Jej nawyki telefoniczne, z kim rozmawiała, jak jej przyjaciele na mnie patrzyli. Wtedy zauważyłem Dominika, przyjaciela z dzieciństwa Mai, o którym zawsze myślałem, że jest trochę za bardzo wygodny z nią. Ciągle do niej pisał podczas śniadania. Za każdym razem, gdy pojawiało się powiadomienie, uśmiechała się przed schowaniem telefonu. Gdy poszła do łazienki, zrobiłem coś, z czego nie jestem dumny. Chwyciłem jej telefon. Face I D był zablokowany, ale mogłem zobaczyć podgląd. Ostatnia wiadomość od Dominika brzmiała: czy już coś powiedział? To trwa wieczność. Moje ręce zmarzepiały. Zapamiętałem znacznik czasu i położyłem telefon dokładnie tam, gdzie był. Nie skonfrontowałem jej. Jeszcze nie. Potrzebowałem dowodu, więc zrobiłem coś szalonego. Powiedziałem Mai, że mam awarię w pracy i odwiozłem ją wcześnie do domu. Potem pojechałem do mojego kumpla Tomasza. Pracuje w cyberbezpieczeństwie i jest mi winny około piętnastu przysług. Pokazałem mu tekst, wyjaśniłem sprawę ze spacjami, powiedziałem o wiadomości Dominika. Tomasz przeprowadził sprawdzenia i to znalazł. S M S o zerwaniu pochodził z aplikacji do spoofingu. Ktoś zapłacił czterdzieści złotych, żeby wysłać wiadomość, która wyglądała, jakby pochodziła z numeru Mai. Adres I P wskazywał na kawiarnię trzy przecznice od mieszkania Dominika. Poczułem się chory. To nie chodziło tylko o rozdzielenie nas. Dominik chciał, żebym ją zignorował. Chciał, żebym odszedł bez wyjaśniania, żeby mógł się wślizgnąć i ją pocieszyć. Tekst nie miał zakończyć naszego związku. Miał zakończyć mnie. Wszystko starannie zaplanowałem. W piątek Maja zaprosiła mnie na kolację urodzinową. Małe spotkanie w jej ulubionej restauracji. Dominik miał tam być. Oczywiście, zawsze był. Pojawiłem się wcześnie, rozmawiałem z jej rodzicami, grałem rolę idealnego chłopaka. Potem, podczas deseru, gdy wszyscy byli zrelaksowani i szczęśliwi, wstałem. Powiedziałem Mai, że mam urodzinową niespodziankę. Wyciągnąłem telefon i zapytałem, czy ktoś wie, czym jest aplikacja do spoofingu. Stół ucichł. Widelec Dominika zatrzymał się w połowie drogi do ust. Wyjaśniłem, jak ktoś jej użył, żeby wysłać mi fałszywy S M S o zerwaniu z numeru Mai. Jak wiadomość miała pojedyncze spacje zamiast jej charakterystycznych podwójnych. Jak adres I P wskazywał na bardzo konkretną dzielnicę. Spojrzałem bezpośrednio na Dominika. Tę samą dzielnicę, gdzie ktoś zapytał Maję, czy już coś powiedział, to trwa wieczność. Jego twarz pobladła. Oczy Mai się rozszerzyły, potem powoli odwróciły się do niego. Dominik próbował się roześmiać, ale jego głos pękł. Jąkał coś o nieporozumieniach, ale Maja nie była głupia. Chwyciła jego telefon wprost ze stołu, znalazła aplikację do spoofingu wciąż zainstalowaną i zobaczyła jego historię wyszukiwania. Jak wysyłać anonimowe teksty? Czy spoofing pojawia się w rejestrach telefonu? Jak pocieszyć przyjaciela po zerwaniu? Maja rzuciła jego telefonem w jego pierś i kazała mu wyjść. Próbował przepraszać. Powiedział, że po prostu chciał szansy z nią, że nie jestem wystarczająco dobry. Jej tata wstał tak szybko, że krzesło spadło do tyłu. Dominik praktycznie wybiegł z restauracji. Maja płakała na moim ramieniu przez dziesięć minut, podczas gdy jej mama nazywała go wszystkimi możliwymi wyzwiskami. Trzy miesiące później wciąż jesteśmy razem, a Dominik jest zablokowany na wszystkim.